Szybciej.
Ręce w przód!
Pięści zrób!
Pięści zrób!
Pięści zrób!
W górę kciuk!
W górę kciuk!
Ręce w przód!
Kiedy sobie tak tańczy, badaba, zdycha, bo
Tam zapraszać ciągle, ale...
Janinek i nie w Peru mam rodzinę. Nie patrz na to, w jakim kraju, jaki kolor.
Fajna
Dzieci mają i
4, 3, 2, 1. Umiesz zrobić tak jak ja?
Mamusia, rączka niżej.
Każda mama, każdy tata chce tak samo, żeby dziś na całym świecie.
Wow! Ekstra!
Storpedował zabawę. No i tak, Dionizos ma straty. <laughs> Chociaż jest bezpłatny, ale rozkładali się i teraz... Wszystkie załatwianie folii. Tragiczna pogoda. Najgorsza impreza spółdzielni.
Igor, dawaj!
Trzymaj.
Łowicka Akademia Sportu, Kamil Sobol.
Jeszcze nie, 23 metry!
Jeszcze 23 metry musisz do końca.
A puchar też będę mógł wygrać?
Nie poddajemy się. Słucham?
Dostaniesz!
Zobaczymy, jaki czas. Mocno, takie.
Sprzęt Łowickiej Spółdzielni Mieszkaniowej do koszenia trawników. I nie tylko. Do sprzątania. Policja, OSP Łowicz. Już wiem, czemu przerywa mi transmisję, bo to jest muzyka. Niestety Prezes próbuje rozpocząć imprezę, ale ciągle pogoda nie dopisuje.
Ale piknik uważamy za otwarty, także bądźmy wytrwali, miejmy nadzieję, że deszcz przestanie padać. Ja z tego miejsca razem z przewodniczącym Rady Nadzorczej bardzo chcieliśmy podziękować zarządowi Osiedla Nowe Miasto i zarządowi Osiedla Starzyńskiego za wsparcie tej akcji. Dziękujemy panu Kamilowi Sobolowi i Łowickiej Akademii Sportu. Tam jest taki namiot, można się pościgać na ergometrach, za to, że nas wspierają. Dziękujemy bardzo Policji i Straży Pożarnej, których stanowisko i samochody są tutaj po prawej stronie. Dziękujemy Łowickie.pl, dziękujemy Stowarzyszeniu Razem Możemy Więcej i DKMS-iakom za to, że tutaj jest stoisko, można się zarejestrować jako dawca szpiku. Kiełbaski startują, kaszaneczki startują, dmuchańce napompują się, jak trochę deszcz przestanie padać. Jest też fotolustro od Dionizosa, jest malowanie twarzy, o które zadbało Zarząd Osiedla Starzyńskiego i robótki ręczne, które są z zarządem Nowe Miasto. Także bawmy się dobrze. Dziękujemy też radnym, którzy są z nami, czyli pani Zosi Wielemborek i panu Dzikowi za obecność. Miejmy nadzieję, że pogoda nas rozpieści jeszcze dzisiaj. I tutaj pan Kamil Sobol się też pojawił, mieszkaniec też tego osiedla, także zapraszamy do korzystania ze wszystkich atrakcji, o ile pogoda pozwoli. Oczywiście jak ktoś bardzo zmoknie, to zapraszamy pod namioty.
Daj do straży
Zaproś wszystkich do wiosłowania.
Tak, zapraszamy wszystkich do wiosłowania i zapraszamy do stanowiska OSP. Tam jest konkurs do wygrania 15 gaśnic.
Niestety elektrykę musieli usunąć. Więc nie wypaliłem ten piknik na razie.
To nie było, nie było.
Nie było, powiedzieliście mi, że nie ma certyfikatu.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30. No i zrobiliśmy 30. 10 powinniśmy tutaj ratownicze, ale sprawdzimy, czy oddycha. Chodź sobie, sprawdź sobie, czy oddycha. Odchylasz dolną paluszkami, no i przez 10 sekund patrzysz, 3. Robiłeś kiedyś RKO, masaż serca, coś w tym stylu, czy nic?
W szkole.
W szkole trochę. No to słuchaj, spotykamy osobę nieprzytomną na przykład na ulicy. No to co trzeba sprawdzić mu, czy oddycha. Umiesz sprawdzić oddech osobie? Czy przypominamy? Dwoma paluszkami odchylamy tutaj zażuchwę, żeby drogi oddechowe Po prostu. I sprawdzamy oddech przez 10 sekund, na przykład od 2 do 3. Jeżeli ma 2-3 oddechy, no to jest wszystko dobrze. Jeżeli ma poniżej 2, no to mimo wszystko uciskamy klatkę, nie? No i wiesz, tam najważniejsza zasada: widzę, słyszę, czuję, no czy widzę, czy oddycha, czuję, czy oddycha, no i słyszę, czy oddycha, nie? No to sprawdź oddech.
A tu jest taki duży, tak?
Poprawnie. 10 sekund. Ty, bo mi wyleciało ten, że udrożnić drogi oddechowe. Drogi oddechowe po prostu, nie? 10 sekund. I co, oddycha, nie oddycha? Nie oddycha, no to przystępujemy do ucisku klatki piersiowej. Przypomnieć, jak się uciska? Kładziesz sobie rączkę, żeby najważniejsza sprawa, żeby tą część, żeby cały swój ciężar, wiesz, przyłożyć.
A to nie wiem, nie wiem.
No i robisz 30 uciśnięć, nie? Dobra, 30 uciśnięć sobie spróbuj na środku no, zaciskasz, nie? I łokcie cały czas musisz mieć sztywne, żeby tylko tym ciężarem całego ciała 3, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 30. I teraz powinniśmy zrobić dwa oddechy chłodnicze, ale nie mamy możliwości, no to warto sprawdzić, czy pasowało.
Czarne warunki są.
2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 30. No i 30 zrobiliśmy. Teraz powinniśmy zrobić dwa oddechy, ale niech pani jeszcze raz sprawdzi oddech dwoma paluszkami i odchylamy tutaj delikatnie.
No dobra, a kto to nałoży?
Odchylamy, no i przykładamy, jak pani mówiłem wtedy, nie? Żeby widzieć, że się rusza. No, niech pani spróbuje.
A tam się komuś coś stało?
Pani odchyli i głowę tutaj bok przyłoży. Bok, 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 bok. Ucho, ucho, ucho. I niech pani spojrzy na klatkę.
Tylko to musi być blisko.
Tylko to musi być blisko.
Ale widać.
No tak, widzę, no to.
Uratowała.
Tylko no wiadomo, to należy zrobić dosyć blisko, blisko.
Żeby paniki nie było.
Żeby to blisko zrobić, nie? No i co?
Policja tam z tyłu jest. Przyjechali jako pierwsi, jakieś informacje o włamaniu. No to Dionizos ma pecha. Niestety. Z pogodą. Czy spada. Proszę, do 18 to ma być, może przestanie.
I odciskiwać takie coś, jak jest tam na przykładzie.
Po robocie, nie, prezes?
Widzicie? Potem jak ją przyjdziecie, to mamy jeszcze dłuższe trasy.
Które są to nagrody.
Tak.
Wódka też.
To dla niego
Pogoda się poprawiła. Dmuchańce z powrotem się suszą.
Znaczy jest szansa, że jednak się dzieci pobawią. To jest taka właśnie ryzyk fizyk.
Tak o ciebie dbam.
I znowu ruszyły dmuchańce, ruszyły atrakcje po deszczu. Z powrotem. <laughs> Gajewski. O, idzie chmura. Znowu będzie padać, kurde. Porządek się dba. Taka ciekawa sytuacja. Na liście wyników. No dobra. Origami tutaj Zarząd Osiedla Nowe Miasto. To jest, obejmuje ta impreza trzy osiedla. Starzyńskiego, Noakowskiego i Broniewskiego. Sprzęt do koszenia. Łowicka Akademia Sportu już zakończyła swoją działalność tutaj na ergometrach. Fajna zabawa. Nie potrwała zbyt długo. Muszę zobaczyć, co się dzieje. Coś w rodzaju burzy. Oby pioruny tutaj nie uderzały, bo no już niestety koniec zabawy na dmuchańcach. No i deszcz pada. Żeby nie burza. Znowu zalewa. Ach, przelotny deszcz. Znowu przerwana zabawa na dmuchańcach. Nie za głośno ta muzyka. Nie przeszkadza mi. Zalewało już. No koniec, przerwana zabawa.
Czy mi się wydaje, czy pada, czy zagrzmiało? Jedna muzyka znowu zastrzeżona. Znowu spuścili powietrze z tych urządzeń. No nieciekawie jest. Dwa razy już drugi deszcz jest na tym pikniku. 4 godziny miał trwać i znowu jest.
Tak, zaczniemy od trasy szesnastki, czyli w kategorii wiekowej do lat 16. Pierwsze miejsce zdobył nieobecny Filip Walczak. Natomiast drugie miejsce zdobywa Mateusz i Tatiana. Proszę bardzo. Gratuluję. Możecie sobie wziąć po worku.
To jeszcze chwila na zdjęcia.
Tak.
Pokażcie się z dyplomem, dobra?
Widziałam. Pozwoliłam.
O, pięknie.
Pozwoliłam. Zaraz idziemy do domku, tata zaraz wróci.
W kategorii Open Short pierwsze miejsce zajmuje Daniel Pastenaki.
To ja. Dziękuję.
Proszę bardzo. O, chwila, chwila, chwila.
Tylko jedyny.
I worek, proszę bardzo.
Dziękuję.
W kategorii dziesiątce, czyli do lat 10. Drugie miejsce zajmuje Ala Czarnkowska.
Jest spacer, no i
Ala! Ala, druga. Szybciutko, bo pada. No i tam pani ci da dyplom.
Proszę bardzo, gratuluję. Możesz sobie wziąć worek jeden. I pierwsze miejsce w tej kategorii zajmuje Łucja. Gratuluję. Proszę bardzo.
znowu deszcz.
Dobra, pa Ala.
Jeszcze w kategorii do lat 12 pierwsze miejsce zajmuje również Łucja Wilk. Dwie nagrody. Proszę bardzo. A drugie miejsce zajmuje ekipa czterech chłopaków. Przekażecie czwartemu chłopakowi nagrodę, dobra?
To jeszcze zapraszamy do zdjęcia.
O, to ostatni.